To będzie chyba niedługo stały punkt programu, mianowicie Emilka rozpuszcza włosy i z takiego brzydkiego pot-, pot-, potatosa, ziemniaka, potatoes, <laughs> staje się fryteczką z maka. Okej, jak widzicie po tytule, tematyka pijawek. Czym są same pijawki? Myślę, że nie, nie muszę Wam tłumaczyć, ale na zaś zdjęcie. Paskudne stworzenia. No, nie, nie są to stworzenia, które myślą, na które patrzymy i myślimy sobie, Boże, muszę to pogłaskać. Nie, nie. Dawno nie było tematyki o końskim zdrowiu i urodzie, było o końskich chorobach, ale końskie choroby tak, też podchodzą pod zdrowie. Ale nie pod urodę, a pijawki jak najbardziej do urody również się przyczyniają. Mogę Wam zdradzić, że już niedługo, no już niedługo, może nie tak niedługo, bo nie wiem, jak sprawy się potoczą, będzie filmik z takiej, takiej, będzie filmik taki bardziej urodowy, ale więcej nie zdradzam. Będzie, na pewno będzie, czekajcie, bo ja się mega, mega, mega tym jaram. Pijawki były stosowane w medycynie już od naprawdę bardzo, bardzo dawna, ale były stosowane głównie u ludzi. I głównie te pijawki były pozyskiwane z naturalnych zbiorników wodnych. I jak możecie się domyślić, nie było to zbyt higieniczne, ponieważ taka pijawka wolno żyjąca i pozyskiwana z takich naturalnych <laughs> źródeł mogła mieć w sobie jakiegoś przyjaciela i ten przyjaciel mógł nam zaszkodzić. I do czego stosowano właśnie pijawki? Może wiecie, a może nie wiecie. Jeśli nie wiecie, to się dowiedzcie. Jeżeli Was to nie interesuje, to już Wam to omówię. Kiedyś bardzo popularną metodą leczenia czegokolwiek, nieważne czy bólu głowy, czy choroby wenerycznej, było upuszczanie krwi. Więc dlatego też i pijawki były czymś fajnym, no bo pijawki, jakby nie patrzeć, krew wypijają, czyli upuszczamy z człowieka krew. Na razie przyczepijmy się tylko i wyłącznie do człowieka. Jednak e, w momencie wynalezienia antybiotyku pijawki odeszły do lamusa. Ponownie wróciły do łask, gdy w ich ślinie odkryto, wykryto hirudynę, czyli białko przeciwkrzepliwe. Pijawki w swojej ślinie, takie medyczne, fajne, zdrowe, bezpieczne, wytwarzają około stu piętnastu różnych substancji. I są to właśnie substancje przeciwbólowe, przeciwkrzepnicze, przeciwzapalne i znieczulające. Tak jak więc możecie się już domyślić, zabieg z użyciem pijawek jest bezbolesny. I substancje te wprowadzone jakby do krwiobiegu, czyli do organizmu, to już się przyczepmy, konia, działają nie tylko miejscowo, ale co najważniejsze ogólnoustrojowo, czyli to nie jest tak, że tylko na nodze ta pijawka będzie działać, tylko można powiedzieć, że ta pijawka, działanie tej pijawki będzie na całym ciele. Więc już wiemy, dlaczego pijawki są takie fajne. Jednak podkreślmy to, co myślę, że już większość z Was się domyśliła. Pijawki medyczne używane w medycynie ludzkiej czy zwierzęcej nie są pozyskiwane z naturalnych źródeł. Nikt, żaden lekarz czy medycyny ludzkiej, czy weterynarii nie pójdzie sobie na jakieś pobliskie bajorko, stawik czy jeziorko i nie będzie wybierał tych pijawek. Nie. Do leczenia używane są trzy gatunki pijawek i chciałam, byłam tak ambitna, że chciałam nawet Wam je tu wymienić, ale mimo iż miałam łacinę w liceum i miałam też nazwy łacińskie w na studiach, po prostu na studiach <laughs> to totalnie łaciny nie ogarniam, więc stwierdziłam, że odpuszczę sobie. Ale są trzy gatunki e, pijawek, które są używane w medycynie i są one hodowane w specjalnych hodowlach, które są certyfikowane i stamtąd są pozyskiwane. Mamma mia! Mm-hmm. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. I kiedy pijawki mogą być przydatne? I tutaj Wam już wymienię ze scenariusza. Pozwolicie mi na to, prawda? W przypadku koni, bo końmi na tym kanale się zajmujemy, są to zapalenia stawów, ścięgien i pochewek, urazy więzadła krzyżowego, krzyżowego, ochwat, mięśniochwat, opoje, gruda czy krwiaki. I jak wygląda zabieg? Krok pierwszy, czyli golenie. Zazwyczaj się goli, chyba że koń ma naprawdę krótką szczecinkę na nogach. Załóżmy, że przykładamy te pijawki, bo przykłada się je kilka, nie jedną, do nogi i goli się ją po to, żeby zwierzątko miało łatwy dostęp do zwierzątka. <laughs> Duo! Pewnie źle to mówię, ale duo! <laughs> Wyjmujemy pijawkę ze słoika, ponieważ te pijawki są trzymane w słoiku, w czystej wodzie i one są e, tak ciekawymi stworzeniami, że nawet nie trzeba je karmić. E, one naprawdę długo e, potrafią wytrzymać bez pożywienia, tylko i wyłącznie raz na jakiś czas trzeba im zmieniać wodę. I taką pijawkę wyciągamy z tego słoiczka i przykładamy do skóry. Ta pijawka już sama sobie powinna znaleźć idealne miejsce do przyssania. I trio! Trzy! Czekamy. Długość zabiegu trwa w zależności od wielkości konia. Im większy koń, tym oczywiście dłużej będzie trwał. Jednak ogólnie przyjmuje się, że będzie to trwało mniej więcej trzydzieści do dziewięćdziesięciu minut. Zabieg kończy się wtedy, kiedy pijawka tak się nawciąga, że sama odpadnie.
I z racji zawartych w ślinie pijawki substancji, tych przeciwkrzepliwych i z racji, że one krążą jakby w całym organizmie konia, to w miejscu jakby ugryzienia, po odpadnięciu już e, pijawki, czyli w miejscu ranki, masło maślane, bla bla bla, dalej może się sączyć krew i może ona się sączyć przez sześć osiem godzin, jednak nie należy się tym przejmować, totalnie nie. To nic złego. <laughs> I póki to krwawienie nie ustąpi, koń musi sobie odpoczywać. I teraz pytanie, czy opatywać tą ranę, czy zostawić ją w spokoju? Ogólnie informacje, jakie znalazłam, są różne. Ktoś mówi, że nie, żeby to zostawić, że to jest jakby część zabiegu, a ktoś inny pisze, żeby na przykład po jakimś czasie to zabandażować. Więc e, tak naprawdę ja to Wam nie powiem, co jest lepsze, co jest gorsze, e, tylko powiem Wam tak, róbcie tak, jak Wam ta osoba, która wykonuje <laughs> zabieg, mówi. Efekt zazwyczaj widać już po pierwszym zabiegu, jednak dobrze jest go powtórzyć. Bardzo ważne jest to, żeby zabieg wykonywała osoba, która jest do tego uprzywilejowana, uprzy, o, trudne słowo, uprzywilejowana. Na zasadzie ma jakieś szkolenia, ma jakąś wiedzę na ten temat, a nie oglądała po prostu w internecie, jak to się robi, jakieś poradniki, czy po prostu wydaje jej się, że robi dobrze, ponieważ można zrobić krzywdę. Koło właśnie osoba uprzywilejowana, wow, <laughs> będzie posiadać te pijawki z dobrego, ze sprawdzonego źródła, czyli właśnie z certyfikowanych hodowli pijawek. I czy jest jakieś ryzyko związane z tym zabiegiem? Oczywiście z każdym zabiegiem jest związane jakieś ryzyko i tak jak mówiłam, jeżeli weźmiemy osobę, która się na tym zna, która ma wiedzę, która ma doświadczenie, która ma dobre, zdrowe pijawki z dobrego źródła, to te ryzyko jest naprawdę bardzo minimalne. Oczywiście może się zdarzyć, mianowicie tutaj ryzykiem jest po prostu alergia, ale to też zależy od konia. Ale jeżeli weźmiemy osobę, która stwierdziła, że będzie robić taki zabieg, a nie ma żadnej wiedzy, to po prostu to ryzyko od razu nam wzrasta. Co się dzieje z pijawką po zabiegu? Czy wraca sobie do słoiczka yy, i przejada tą krew, którą zjadła i czeka na innego klienta? Nie. Tu jest, to się właśnie pojawia dość kontrowersyjny temat, jeżeli chodzi o ten zabieg. Pijawki są, to źle brzmi, jednorazowe. Chodzi tutaj o to, żeby zachować sterylność. Nie może być czegoś takiego, tak jak na przykład w medycynie, u dentysty. Żaden dentysta nie użyje Wam dwa razy tego samego patyczka na przykład. Nie wiem, co robi dentysta, dawno u dentysty nie byłam, bo, nie, bo mam zdrowe zęby, jej! Nie użyję jakby dwa razy tych samych narzędzi jednorazowych, ponieważ to jest niesterylne, niehigieniczne. W ten sposób mogą się przenosić jakieś choroby, jakieś grzyby i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jest tutaj. Osoba, która jeździ z tymi pijawkami, jeździ po bardzo dużym obszarze <laughs> zazwyczaj i po prostu nie może sobie pozwolić na to, że pijawka przeniesie, złapie coś od konia i przeniesie na drugiego konia. To by było zbyt duże ryzyko. Takie pijawki po jednorazowym użyciu są podawane, poddawane utylizacji. Jednak temat etyczności tego zabiegu po prostu zależy od tego, jak Wy do tego podchodzicie i możecie śmiało mi napisać, nieważne czy korzystaliście z tego zabiegu, czy nie korzystaliście z tego zabiegu, co po prostu o tym sądzicie. Czy wiedząc, że taka e, pijawka za chwilę jakby zostanie zutylizowana, e, czy wykonalibyście ten zabieg, czy nie? Dlaczego? Dlaczego nie? Dlaczego tak? Pamiętajcie o kulturalnej dyskusji. To jest kulturalny kanał. Wszelkie komentarze bardzo nieprzyjemne e, albo komentarze chamskie będę usuwać po prostu, bo bądźmy dorośli. Nawet jeżeli jesteśmy młodzi, to bądźmy dorośli, zachowujmy się dorośle. Ok, moi drodzy, na temat pijawek to tyle. Myślę, że jeszcze nieraz wrócimy do tematyki takiej typowo zdrowotno-urodowej, ale nie typowo o chorobach. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Mimo że temata, tematyka chorób i zdrowia jest jakby powiązana, to ja tutaj to będę oddzielać. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Naprawdę skomentujcie. Przypominam jeszcze raz, kultura dyskusji. Jest to bardzo ważne. Dajcie mi też znać, czy pijawki Was brzydzą, czy są dla Was obojętne, czy są dla Was fascynujące, bo są na pewno osoby, dla których pijawki są fascynujące. Dla mnie na przykład fascynujące nie są, ale są. Ale są totalnie obojętne. Wieje wiatr. Zapraszam Was na naszego Instagrama, gdzie codziennie, praktycznie codziennie, bo zdarzają się dni, że mi się po prostu nie chce, pokazuję Wam, co się dzieje u mnie, u Dori i u Parczy. I cóż, moi drodzy, to tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i na razie.